Jeśli masz wokół siebie środowisko narcystyczne, to na milion procent słyszałeś nieraz taki tekst, że dramatyzujesz albo że jesteś zbyt wrażliwy. No i nie chodzi mi tu o wrzaski, robienie afery, rzucanie przedmiotami, bo ktoś się spóźnił na spotkanie albo na obiad. Tylko kiedy spokojnie na przykład próbujesz powiedzieć o swoich emocjach. To, to musisz przyjąć do wiadomości, że padasz ofiarą manipulacji. Narcyz w ten sposób podważa twoją rzeczywistość emocjonalną. Ocenia i poddaje w wątpliwość sposób, jaki ty przeżywasz różne rzeczy. Co prawdopodobnie prowadzi u ciebie do zawstydzenia, następnie samoobwiniania, a w konsekwencji izolacji. Można by użyć takiego porównania, że on kontroluje twój emocjonalny termostat. Jak jemu jest cool, to tobie też będzie cool, ale jak jemu jest źle, no stary, to trzeba pojechać po kimś, nie?